Zobaczyć, jak bardzo będą cię rozpraszały zęby, a jak cię bardzo będzie rozpraszała twarz. Chciałem zobaczyć wasz face to face. Chłopaki, zapraszam was tutaj. Tutaj was dokładnie zapraszam. Moi drodzy, już jutro walka Wiewiór kontra Josef w K jeden na małe rękawice. Będzie do zobaczenia na gali Fame Friday Arena dwa w Netto Arenie w Szczecinie. I oczywiście przed telewizorami na famemma kropka T V kupujcie pay-per-view. Oj, tutaj już jest grubo.
Chodź. Dawaj jeszcze raz. Dawaj.
Chodźcie, chodźcie jeszcze raz, zbliżcie się, chłopaki.
Nie bój się, nie zajebie mu.
Jutro pamiętajcie, że macie walkę, panowie. Widać emocje. I tak jak wcześniej mówiłem, ta walka już jutro. <laughs>
Nie boisz się, nie?
Chodź.
Zobacz, kurwa, nie ma...
Goryl kontra Wiewiór.
Jakie wielkie nogi ma, kurwa, ty! Aż mi serce, kurwa, stanęło.
Wait.
O co? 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 No. Mam ci teraz wyjebać, czy co? <laughs> Widziałeś się zesrał?
Josef Bratan kontra Wiewiór już jutro na Fame Friday Arena dwa.
Wiejska dżungla! Wiejska dżungla! Wiejska!
Pay-per-view.